A, dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie w grze Paper.io 2, dokładnie. Powracamy do tej gry. Tydzień temu nagrałem odcinek właśnie z tej gry. No i pora na kolejny, bo wiadomo, co tydzień będę wrzucał odcinki, teraz z Paper.io, nie wiem, ale trochę ich będzie. Dzisiaj postawiłem sobie cel, straszny cel, strasznie trudny. Chciałbym przejąć całą mapę, ale nie na trybie Paper.io, taki klasyczny Paper.io 2, tylko na small mapie, bo będzie o wiele prościej. Więc myślę, że teraz możemy już zacząć rozgrywkę. Niestety mamy reklamy. Ja to ściszę może, żebyście nie słyszeli. Nie słyszycie, co nie? I tak w Paper.io nie ma dźwięków, więc właściwie to nie jest mi jakoś potrzebne. No i kiedy się skończy ta reklama w ogóle, to nie wiem. Ale w każdym bądź razie będziemy próbowali zdobyć całą mapę. Oczywiście na różowym kolorze, jak zwykle. Teraz gramy na small mapie i jestem czwarty, o dziwo, a to dlatego, że jeden typ, ten na lewo tutaj, ma 23% mapy i to jest dużo. Ostrożnie, nie tryharduj, Antares. I w ogóle, jeżeli mnie nie znacie, to jestem Antares, to dlatego nazywam się Antares. O, jest tutaj! Harcuje gdzieś. Może uda mi się go killnąć. W ogóle mogę sobie zmieniać skiny i jeżeli zginę, to zmienię sobie skina. Na jakiegoś, jakie mam, bo na pewno mam kogoś. No może, ale no już zginąłem, no dobra. Ale zmieniamy. O, skiny. Aha, a dobra, mam. Możemy mieć biedronkę, czołga, kaczkę, ciasto, kaskę, sushi i tak dalej, i tak dalej. Ja chyba wezmę wyjątkowo... Dobra, nie wiem, może ducha.
Tak, będę duchem. To jest duch z Pacmana. Pacmana. Zapraszam was do odcinka, kiedy grałem w Czuczela. O, już odcinek ze stycznia. To jest ze stycznia 2K22. Gdzie po prostu tam były takie fajne gierki w jednym z zadań, które trzeba było przejść, doprowadzając tego Czuczela do zwycięstwa. Zapraszam was do obejrzenia, bo naprawdę mega rzeczy tam się dzieje. W czterech częściach jakby były całe przejście. Odcinek na zimne dni. Naprawdę, na zimne dni. <clears throat> No więc tam też były takie trzy bardzo stare gry. Space Invaders, czy nie wiem, jak to się mówi, właśnie tam Pac-Man i Tetris jeszcze było. A poza tym jestem królem. Wróćmy do tematu Paper.io. Prawie mnie killnął, naprawdę. Dobra, jakiś tam Bolham jest blisko mnie. W ogóle jak się obracamy, to nasze oczy tak dziwnie się ruszają. Ej, zobaczcie, no. Widzicie? Ja nie mogę, jak to śmiesznie wygląda. Dobra. Powoli staje się duży. O, tu jest ten Bolham. Tu jest ten Bolham. Panie Bolhamie, daruj se pan. Kapitan Ameryka, Bolham. Tutaj ktoś go zżegra. Jolly McKay, on jest czwarty. Jest! Zginął! Ale znowu jest jakiś gigant, co ma 12%. Mój sojuszniku Julianie McKayu, zdradzam cię, bo razem zjadaliśmy tego kapitana Amerykę, teraz muszę cię zjeść. Znaczy zabić. Dobra, muszę uważać, bo mam już dużo. No prawie bym go zabił, myślałem, że go killnąłem. Zeżrę mu. Ja pierniczę, tylko nie to! No i mleko się rozlało, 28%. Trudno. Trudno, brudno. No, ale jak są te głupie reklamy, no to wtedy mogę was pogadać. Dobra. Będziemy grali jakby, wiecie, nie będziemy tryhardować. Będziemy po prostu... Ja chciałem tego Juliana McKaya killnąć, niestety się nie udało. Tam był jakiś typ, co miał 13%, kiedy zginąłem. O, i wciąż jest... A. Tylko nie mówcie, że będą znowu... O dobra, nie ma znowu reklam. Jeju. Tak jakoś mi trochę dziwnie jest, kiedy mam takie małe pole, bo ja chcę większe.
Dobra. A jeszcze chciałem podziękować za takie duże big wyświetlenia pod pierwszym odcinkiem. Widzę, że ta seria Wam się spodobała, jest wiadomo dużo wyświetleń i tych innych takich rzeczy. Jeden typ ma 16%, trzeba go zabić. O! To ten typ pizza, co mnie zabił przedtem. No nie ma. Nie ma tak miło. A jest ten drugi. Jest takich... O dobra, już dwóch gigantów. Jeju, no jakie to jest trudne, żeby zdobyć całą mapę, ludzie. O, za 4 sekundy można ten. Za 4 sekundy, o, za 2, jedna. Można O dobra, tyle trwała ta reklama. O Jezu, to jest pełno ludzi. A tu jest ten typ, co ma 18%. Dobra, powoli się na niego czaimy. No panie, co to za bitwa jest? Ogromna! Jest! Zginął! Ja mam jeszcze jakiegoś króla czy coś. Jakiegoś tam pana. Pana Wilczunia. No. Chłopie! Poddaj się wreszcie, ty nie masz ze mną szans. O właśnie. Zginął na moje żądanie. Hop. Czy mamy tylko jednego killa? No ale dobra. Ojeju, ale on ma fajnego skina, jakiegoś typa w okularach. Nie wiedziałem, że taki jest. Wiedziałem, że w Paper jest dużo skinów. Na przykład jakiś tam... O, ten, co jest na czwartym miejscu. Teraz już na trzecim. Ma chyba skina jakiegoś piłkarza, czy coś. Mi się ten skin kojarzy z piłkarzem i to chyba jest piłkarz. Dobra, wyjątkowo bardzo stryhardowałem, ale to wyjątkowo. God. O, jestem królem. Ten god miał 20%. Bez tryhardów. 18% to dużo i nie chcę tego stracić. To jest jakiś pan Spek. On jest drugi. Uuu, ja nie mogę, jak się przestraszyłem. Dobra. 9 minut odcinka jest już właśnie za nami. Mam 6 killi. Ja nie mogę.
No nie! <laughs> No i to jest trudne tak nie zginąć. Jest! Pokonany nareszcie! O, Squid Game. Chłop ze Squid Game'u. No panowie, 30% mapy. 30! Fajnie, że w prawym dolnym rogu mam ile mapy zająłem. Bo to jest mega fajne i przydatne. Na przykład w Paper.io na telefonie nie ma tego. No i to jest straszne, kiedy chcę otoczyć całą mapę na raz. I pokazuję też, gdzie jestem. Fajnie. O, ktoś go killnął, ten Big Boss. No ja ci dam Big Bossa. Ja pierniczę. Irytuje mnie ten ziomek. <clears throat> Chłopie, ja mam 1/3 mapy, nawet już więcej mam. Mam 40%, można tak powiedzieć. Dobra, bot. No faktycznie bot, jak go tak prosto killnąłem. No to nie jest online, to nie jest online. Ale można zrobić tryb online. Jak chcecie, mogę się umówić z kolegami, bo można takie coś zrobić. Też w Paper.io, kiedyś było w normalnym Paper.io, tylko się dało. O, tylko ty! A dobra, ale było trzech typów, znaczy dwóch oprócz mnie. Oj, coś czuję, że to jest nasz szczęśliwy dzień, w którym zgarniemy 100%. Ja już nic nie mówię. Naprawdę już Teletubisie. Kto to jeszcze ogląda? Śmierć. Czy ja cię killnąłem? O, ten Forhan, czy 4 Han ma 16%. Gratuluję, ja mam pół mapy. Teraz pół mapy. O! Odblokowałem Kapitana Amerykę za zdobycie 50%. A, jeszcze drugiego! Za zdobycie tego samego. Okej, dobra. Dzięki. No tylko dwóch typów jest oprócz mnie. Ja cię killnę. Zobaczysz.
Ten chyba sopli mnie zżera. Trudno. No gdzie ty jesteś, panie Forhan? Jeju. O, faktycznie. Ej, no on ma 20%. 21. O, tutaj jesteś. To panie, teraz bitwa. O! Ktoś zginął, ale ktoś się zrespił na jego miejscu. Jakiś typ. Jest! Nareszcie zginął ten typ. Ej, ludzie, patrzcie, jak ja mam dużo już tego, terenów. Nie ma opcji, że ktoś mnie dojedzie. O, Amogus! Dzień dobry, panie Amogus. Jeju, ile tych małych pyrtków tu jest. Nie, ja nienawidzę tych małych pyrtków. One cały czas przeszkadzają. No panie, ja chcę cię kilnąć! Jezu, jak się wystraszyłem. On mnie prawie zabił. Oni tak wkurzają. Oni chcą mi przeszkodzić w zwycięstwie. No panie Baker Towing, przestań mnie denerwować! Jestem sam! O, już nie jestem. I znowu jakiś dwóch typów się pojawiło. Już trzech. Ej, panowie, odczepcie się wreszcie. Nie macie ze mną szans. Ja mam prawie 100%. Ja! Nie! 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 Niemożliwe, że ja zginąłem. Niemożliwe. 75%. Ja pierniczę. Dobra, czekajcie, ja wyłączę to, żeby film był jak najkrótszy. Okej, dobra, wracamy i ja jestem już w późniejszej części tej reklamy. No dobra, witam was, jaju, a ja się po tym nie pozbieram. Ja się po tym nie pozbieram. Nie ma opcji, że zginąłem w takim momencie. 75% miałem. Rekord może to potwierdzić. Popatrzcie na prawy, znaczy jaki prawy? Lewy górny róg. Tam jest napisane, ile miałem. 75%. I zginąłem.
Zdarzyło wam się to kiedyś w Paper.io, jeżeli w to graliście? Mi się nigdy nie zdarzyło. Jak miałem powyżej 50%, to już po prostu wygrana była. To już było easy. Jeju. Ja się już po tym nie pozbieram. A film mija. Dobra, teraz tak porządnie to zrobię. Tak będę dobrze w to grał. Ten Amogus mnie wkurza. Dobra, na spokojnie. Jeszcze można to odratować. O, 0,69% akurat zostało mi dodane, ale dobra. No, nie gadajcie! Nie, ludzie, słuchajcie, to są jakieś żarty. To są jakieś jaja, no. I znowu ta reklama, jeju, to mnie już wkurza. To mnie wkurza. Dawajcie, daj, no daj, play free now, już, już, o dzięki. Przez własną głupotę zginąłem. Nie, no już nigdy nie odzyskam tych 75%. Ale ostatnio zginąłem przez własną głupotę, ale kiedy miałem już 75%, właściwie też. Ale mówiłem, te małe pyrtki są strasznie wkurzające. I jednak coś w tych paru słowach jest, a dokładniej w ilu. Te małe pyrtki są wkurzające. W 5 słowach jest tyle prawdy. W 5 słowach jest mega dużo prawdy. Tylko w 5 słowach. Dobra, już nie odbuduję, więc ja sobie daruję kompletnie. Może jak zginę, to idę do innych trybów po prostu, bo to jest za dużo ludzi. Siema, panie Dylan. <gasps> Ktoś mi coś chce zeżreć. O Jezu, w ostatniej chwili.
<coughs> Ile mam? Obstawiam, ja w ogóle nie widzę topki. Obstawiam, nie wiem, 20% i? A nie, mam 16, okej. Ale dobra, to też dużo. Na pewno nie zdobędę 100% mapy. Nie ma opcji, że ja to zrobię. Jak będę miał połowę mapy, to ja będę tak bezpiecznie grał, że mega bezpiecznie. Panowie. Niestety ten odcinek będzie trwał stosunkowo długo. A jak zginę, to wiadomo, no to kończymy odcinek. Jak zginę. Ja tylko tak sobie pogram. Ja w ogóle, ja jestem tego świadomy, że nie zdobędę 100%. Może się uda w następnym odcinku. A ja myślałem, że to 75% zdecydowanie wystarczy. Przecież to 3/4 mapy. Jednak zginąłem. Jakim cudem on mnie nie zabił, to ja nie wiem, ale serce mi wyrwało się z piersi. Wyrwało mi się z klatki. Jakim cudem on mnie nie zabił? Halo! Przecież to jest niemożliwe. Każdy by z tego skorzystał przecież. Hop, hop. Ile mam killi? 6. I duża liczba jest już w moim posiadaniu, bo 30%. Powoli pojawiają się nadzieje. Powoli się pojawiają nadzieje. Powoli się pojawiają nadzieje. Moim duchem sobie gram. No i nie ukrywam, że mi idzie całkiem dobrze. O, na miejscu tego typa zrespił się inny. Super. <gasps> Dobra. Żyję. Teraz idę do tamtego, sobie coś ogarnąć. Czemu mam przygotowane palce tak jak w grze w Minecrafta XD? O dobra, jestem. To jest pan Freddy. O, już nie ma pana Freddy'ego. O Jezu. O dobra, bo to tło mi się zlewało z moim.
Dobra, tylko żebym nie zginął z własnej głupoty, bo jeżeli ktoś cię zabije, no to trudno, to jest no niesmak, że zginąłem, szkoda, ale jeżeli zabijesz się z własnej głupoty, że sam przez siebie, to naprawdę jest wkurzające, musicie to przyznać. Są dwa typy wkurzenia zabicia. Pierwszy typ to przez kogoś, a drugi to przez siebie. Nie wierzę, że zginąłem. Wtedy, kiedy miałem po prostu 75%, to zginąłem przez kogoś. Ale kiedy miałem 15%, to miałem tego... No to się zabiłem po prostu sam, z własnej głupoty. Killnąłem typa. Moje ziemie są już całkiem pokaźne, bo mam już 55%. A jak 55% to koniec z tryhardami, koniec z szybkim zdobywaniem mapy, tylko z powolnym zdobywaniem mapy. Ponieważ to jest wielkie ryzyko. Tutaj ktoś się pojawił. Dobra, 23 minuty odcinka. 23 minuty. Czy może już trochę więcej? Może u was jest 24, czy nie wiem. Dajcie znać, ale dobra. Ten jest tylko dwóch typów oprócz mnie. A był jeden. Ten Pascal ma 15% i go zabiłem właśnie. Ile tu jest małych pyrtków, tylko nie to! Tylko nie małe pyrtki. Powtarzam te legendarne 5 słów. Te małe pyrtki są wkurzające. Timberlake. <gasps> Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie! To on mnie zabił? Dobra, nie, ludzie, to jest koniec. Nie ma, ojeju, no dobra, trudno się mówi. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Ostatni raz. Ostatni. Ostatni raz próbujemy zdobyć całą mapę. Jak się nie uda, to trudno się mówi. Jak mam mało pola, to jest jakoś jakby dziwnie. Jakby, że jestem taki mały. <clears throat> Niemiłe uczucie.
Ale dobra, ostatni raz próbuję. To miał być ostatni raz, kiedy zginę tam. Ale dobra, teraz jest na serio ostatni raz. Widać, zdobywanie 100% mapy nie jest dla mnie. Niestety. 25 minut jest, z przykrością mówię, że 25 minut już minęło odcinka. Więc długo wychodzi. Najdłuższy mój odcinek trwał 42 minuty i jest to Czuczel #2. A to jest mój 20 któryś film na kanale. 20 chyba czwarty albo trzeci. No, któryś z tych dwóch. Ale go zeżremy tutaj. Dobra, ja wiem, że nie zdobędę całej mapy, spokojnie. Ja to po prostu wiem. Hop. Nie wierzę, że tak się zabiłem, kiedy miałem 70% już. O, tutaj jak chłop nie zeżar. On ma prawie tyle procent co ja. A konkretnie 12. Ja mam 13. Zeżremy typa. Dobra, trudno. Kończymy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. I słuchajcie, to mnie wkurza. Nie mogę zdobyć całej mapy. Miałem 75%. Dobra, koniec. Może w kolejnym odcinku się uda. Ja temu tak łatwo nie opuszczę. Dzień dobry, nara! Uff.